Siema, siema, witam was na stronie csgoskins.com, link do strony w opisie z kodem snajper0 2 zł oraz 10 groszy na start i plus 10% do depozytu. Więc płacając na przykład 100 zł macie 10 zł za darmo. Przypominam również o rozdaniach na stronie, które macie w tym momencie na ekranie. I przy okazji przypominam, że wpłacając 8,40 macie szansę na wydropienie tych oto skinów. Skiny są od 30 zł do 210. Łączna pula nagród około 600-800 zł, coś takiego. Jeśli wygracie, to wyświetli się wam taki oto komunikat, że wygraliście. I potem tego skina macie tutaj w ekwipunku. Przypominam, że stronka jest dla osób pełnoletnich i żebyście nie wpłacali tutaj swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. My na dzisiejszy odcinek mamy przygotowane 1500 zł i spróbujemy z tego zrobić 10 tysięcy złotych. Także zobaczymy. Bitwy będą wszystkie w all in. Znaczy no nie all in, ale wiecie, o co chodzi. Naszym celem zrobienie jest z 1500 zł zrobić właśnie coś w okolicach 10 tysięcy. Nawet jeśli byśmy zrobili powiedzmy sobie przykładowo 5000, to byśmy już byli zadowoleni i wtedy coś poszalejemy więcej. W pierwszej skrzynce bardzo ładny drop. Lunar bardzo nas lubi. Lunar moim zdaniem jedna teraz z lepszych takich skrzyneczek, która faktycznie lubi mi coś tutaj dropnąć. Bot Adrian mnie przegonił i bot Adrian na razie jest przede mną o 100 zł i bardzo mi się to nie podoba. No i niestety bot Adrian zgarnął całą kwotę. Bardzo, ale to bardzo dobra bitwa by to mogła być, gdyby ona oddała. Dajmy na 4 graczy 3 skrzynki, 441 zł. Bardzo, ale to bardzo droga bitwa przede wszystkim, bo jest to 1/3 naszego budżetu. Ale spróbujemy coś z tego tutaj wyszpącić. Na 4 graczy mamy wtedy bardzo duży zysk, tylko musiałaby faktycznie ta bitwa oddać. Ok, Whitefire, AWP, piękny drop, bardzo mi się to podoba. No i chyba mamy to, mamy to, mamy to. 952 zł, mniej skrzynek, ale to było wiadomo na tylko czterech, znaczy było to aż na 4 graczy. Dobra, spróbujmy, zaryzykujmy. Albo dobra, na 5 skrzynek zróbmy, na dwóch graczy, lunarki. Serio, lunary są bardzo dobrymi skrzynkami. I za 147 zł może tu wypaść naprawdę bardzo drogie skiny, bo nawet rękawiczki za 20 tysięcy złotych. Okej, no pierwszy drop niezbyt dobry. No ale wiadomo, okej, drugi drop bardzo piękny. Podoba mi się to, podoba się to dla mnie. Tylko fajnie, gdybyśmy w ogóle na plus wyszli z tej bitwy, bo na razie się na to nie zapowiada, że w ogóle wygramy i będziemy na plus. Oj, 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 redline mu wypadł. Ale jest okej, dobra, i teraz musiałoby coś dać za 7 dych. Aha, no dało, ale niestety nie mi. Chintaco Fire. No dobra, 300 zł wyszedł na plus bot. Może teraz spróbujemy zrobić coś takiego.
I podrzucimy, może tak, o, z 5 tych i dajmy dwie te. Dobra. To może być naprawdę bardzo mocna bitwa. To może być naprawdę bardzo mocna bitwa. Na trzech graczy ją dajmy. Zostanie nam wtedy 157 zł. Robo tutaj wbił i dodamy bota. Bot i sam jak najbardziej może być. Zobaczmy. Redline z pierwszej skrzynki. Bardzo ładnie. Tylko kurczę, Battle Skirt i Robo dostał Golden Coila. Dobra, ja dostaję koalicję. Aha, tylko tutaj Robo dostał Stalkera. No i to już raczej jest nie do ugrania, myślę. Nie do ugrania przez to. Raczej nic z tego takiego nie możemy zrobić. Oj, Fever Dream, no ale Fever Dream to jest 8, no właśnie, 86 zł. To jest prawie nic, prawie nic. No wygrał to, Robo to wygrał. Zgarnie z tej bitwy ponad 1500. I niestety, niestety zgarnął to. Dobra, sprzedajmy to, co tu mamy resztkę i zostało nam 160 zł. Ze 160 zł, wiadomo, coś się da tam wyszpącić. Dobra, spróbujmy na trybie shared, bo ta bitwa naprawdę może oddać. Wystarczy, że wypadną 3 razy te naklejki, najdroższe. Okej, to też jest spoko. A nie, bo jak wypadną, to nie, bo to by musiało naprawdę... Ej, to by naprawdę musiało dużo dać, żeby to cokolwiek w ogóle było na plus tak naprawdę. No, na razie to jest po 10 zł na głowę wychodzi. Ale dobra, no nie straciłem przynajmniej dużo. Okej, to fajnie, że nam to akurat dropi. Dobra, mamy po 25 zł na głowę. No i się zaraz skończą niestety już na skrzynki na buście. Ale okej, nie jest źle, no w sensie ja bym tą bitwę ogólnie wygrał, gdyby ona była na standardzie i miałbym bardzo fajny profit z tego, co widzę. No ale raczej, oj, bardzo dobre wypadły zawieszki. No fajnie, gdyby tutaj wypadł ten Hot Hole, bo on naprawdę jest, ej, to chyba drogie. Aj, 16 zł, no to nie aż tak drogie. Dobra, tutaj full throttle lubią czasami coś fajnego dropnąć. A tu jest w ogóle Graphic Design Collection. On też jest spoko. Do Bloodsport MP7. No nie, no tu nie wypadło nic. Gamma Doppler ewentualnie jakby wypadł. To może. Nie oddał. Ultra Case. No Ultra Case raczej nie odda. Także no tutaj nie za dobrze, że tak powiem, poleciało. Nie za dobrze. 84 zł, 120 zł nam zostało. No i ze 120 zł to my zbyt wiele nie zrobimy.
Ale jedyne, co bym chciał tak naprawdę spróbować, to chyba zrobić tak, albo tak, zrobię tak, dodam jeden Gamma Doppler, jedna koalicja i do tego dorzucam teraz tę koalicję i tę koalicję, znaczy te gammy, no i zostaje tam 7 zł. 7 zł, tak? No tam z 8 z groszami. A nie, czekajcie. Stać mnie na to. Tak, stać. Dobra, dobra, to zrobimy tak na trybie shared. I liczymy na to, że wypadnie jeden Gamma Doppler i wtedy wyjdziemy z tego na plus. 123 zł i 48 groszy. Zostało nam 4 grosze, więc to jest ostatnia bitwa, jeśli nic nam nie odda. A nie, bo w sumie będziemy mieli, to jest tryb shared przecież, więc będziemy mieli przecież zwrot. Ale raczej będzie tak mały ten zwrot, że nic ciekawego z tej bitwy nie wyciągniemy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Bo te pierwsze, co wypadały, to były 3% i na 3% nie oddało, więc teraz to już na pewno nie odda. Coś mi się tak wydaje. Także niestety. O! Z 1% wypadł. Także no jak widzicie, no czasami się nawet z 11 zł da wydropić tego Snack Attack, czy nawet Gamma Doppler. No ale wiadomo, szansa na to jest 1%, więc nie jest to zbyt wiele. No i ostatnia skrzynka. O, Blue Sporcik. No, fajnie, fajnie, tylko szkoda, że 50 zł z tego zrobiliśmy tylko. Dobra, zrobimy bitwę. Ile ten kosztuje? 50, dobra, 51 skrzynkę jakąś znajdziemy. O, na przykład tą. I tą dodam. Na 4 graczy tryb standard. Jak ma oddać, to niech odda raz. Jak nie, to nie. I tyle w temacie. Dobra, ja dodam boty. Ziomek jakiś przyszedł, ale wyszedł. Okej. Może jeszcze się odkujemy. Może się jeszcze odkujemy. Nie, no nie odkujemy się. No, wypadło mu z traku. Pęcuś dostał. Ale ważne, że Pęcuś coś tam zgarnął. Gratulacje, 86 zł. No i co? No i zostało nam 0 zł, także unlucky. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, zapraszam na stronę Elo Elo. Pozdro.